Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Język Niemiecki od poziomu A2. Dzisiaj ostatnia lekcja z serii Kultura. Powiemy sobie o muzyce. Najpierw powiemy sobie o różnych instrumentach, also Instrumente. Das ist die Gitarre. Das ist die Geige. Das ist das Klavier. Das ist das Schlagzeug. Das ist die Trompete. Das ist das Tambourin. Das ist das Saxophon. Das ist das Akkordeon. Co możemy robić? Rzeczy związane z muzyką. Czyli na przykład singen możemy hören i możemy spielen. Ale jak? Weihnachtslieder, ein Lied und ein Gute-Nacht-Lied singen. Kann man singen, czyli piosenki można śpiewać. Weihnachtslieder, czyli kolendy, ein Lied piosenka, ein Gute-Nacht-Lied, czyli kołysanka, piosenka na dobranoc. Co możemy hören? Musik, ein Lied und eine CD. Możemy słuchać. Kann man hören. Und spielen? Gitarre, Klavier, Geige, spielen. Kann man spielen. Czyli widzimy, że po niemiecku nie ma tego słówka na, czyli ja gram na gitarze, mówimy po polsku, a po niemiecku powiemy ich spiele Gitarre. Albo ich spiele Klavier, ich spiele Geige und so weiter. Mamy jeszcze kilka pytań dotyczących muzyki. Wo hörst du Musik? Gdzie słuchasz muzyki? In der Schule, w szkole, im Konzert, na koncercie, zu Hause, w domu. Wo spielst du Musik? Gdzie grasz muzykę, gdzie tworzysz muzykę? In einem Orchester, w orkiestrze, in der Musikschule, w szkole muzycznej, in einer Band, w zespole. Wie hörst du Musik? Jak słuchasz muzyki? Im Radio, w radiu, mit dem CD-Player, na odtwarzaczu CD, mit dem MP3-Player, na odtwarzaczu MP3, mit dem Handy, na komórce, mit dem Computer, na komputerze. Waszym zadaniem jest, by odpowiedzieć na te trzy pytania pełnymi zdaniami. Oczywiście możecie sugerować się tymi propozycjami, jednak pamiętajcie, by odpowiadać pełnymi zdaniami. Możecie również uzasadnić, dlaczego tak, a nie inaczej. I to wszystko na dziś. Następnym razem zaczynamy nowy temat. Zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.